Dzień dobry, Monika Ordowska, Dziewczyny z Fortuną. Witam ponownie, tak jak obiecałam, jestem i są pieniądze do wygrania. Zagadka na sam początek dość długa, ale tylko może wam się wydawać, że jest tak trudna, bo nie trudna. Jeżeli ktoś z was lubi piłkę nożną, od razu rozwiąże tę zagadkę. Przeczytajmy może to, co jest na ekranie i skupmy się. W trakcie meczu Mistrzostw Europy w piłce nożnej zawodnik niebieskich otrzymał drugą żółtą kartkę, a ich trener wpuścił na boisko dwóch rezerwowych. Trener pomarańczowych dokonał dwóch zmian, po czym czterej jego gracze doznali kontuzji i musieli opuścić boisko. Ile nóg było na boisku pod koniec meczu? To jest bardzo ważne. Kto policzy, dostanie 100 zł. Ja szybciutko przypomnę wam zasady. No i czekam oczywiście na pierwszy telefon i pierwszego zwycięzcę. Strasznie długie, ale może sobie weźcie kartkę, długopis, rozpiszcie. Liczenie chyba będzie krótsze. Kochani, w naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Szczegóły znajdziesz w regulaminie, a jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, to zostaniesz połączony z moim studiem. Zdobędziesz nagrodę, jeżeli udzielisz